Cześć, jestem Cienki. Dziękuję za to, że nie wiem, ile tam wbiliście łapek pod filmem, ale chyba, nie wiem, chyba ponad 3 czy coś w tym stylu. No to jest ostatni odcinek, bo przedostatni, przepraszam, bo osiągnęliśmy tak naprawdę już wszystko. Zostawiłem nic, nie otwierałem nic, nie kupowałem darmowych skrzyneczek czy płatnych. Zostawiłem po prostu po odcinku świeżo tak, jak jest wszystko i dzisiaj pootwieramy bardzo dużo AWP. Tylko sobie zaś muszę dźwięk ściszyć. Media, let's go. Cyk. Nie otwieramy. To nam wypadnie z pierwszej skrzyneczki w tym odcineczku, no nie! Ta snajpa była chyba jedną z droższych snajp ogólnie, którą da się trafić. Dobra, ta chyba ma 9000. 13, dobra. Ależ to, dobra, no jest git, jest git, jest git. Tutaj co nam trafi, no teraz to pewnie jest jakieś totalne nic. Dobra, 2000 nie jest nawet źle, tak jakby się wydawało. Dziś będzie to naprawdę króciutki odcinek. W następnym odcinku otworzymy skrzyneczkę za 700 tysięcy. A następnie pozbieramy jakieś tam awupki, jakieś tam duperele, srele. Jak zostanie mi 500 tysięcy, bo chcę ogólnie wydać, zbierać jakieś, nie wiem, 1700 tysięcy. Jak uzbieram to, kupię tam jedną paczuszkę za 700. Nie wiem, ciekawe co tam nam wypadnie, pewnie jakiś pistolet fioletowy. A następnie potwieram jakieś totalne awupki czy coś, czy jakieś tam te na ręce, wiecie, no co rozchodzi się. Dobra, a więc kto dotrwał do tego momentu, bardzo mu dziękuję i za to otwieramy skrzyneczkę z kosą i trafiliśmy prawie. Dobra, jeszcze jedna, ostatnia skrzyneczka. Teraz już nie otwieram więcej. Trafiliśmy kolejną kosę. No nie, dobra. Ostatnia. Teraz już przyrzekam, że naprawdę ostatnia. To tak kusi, że te skrzyneczki to jest hit. Dobra. Wybaczycie mi, jak to będzie ostatnia? <laughs> Dobra. To ma wypadnie. No dobra. Pozdrawiamy to. Raz. Awupki. Pięć takich tych. To będzie taki naprawdę mega króciutki odcinek, bo chciałem wam powiedzieć, że to jest przedostatni odcineczek. Pozbieram się hajsiwa, bo naprawdę osiągnęliśmy już tak naprawdę wszystko. Z tymi odcineczkami, no prawie. A szykuję też hashtag kombinacja 11 Pokémon Go, bo mam już Raid Kyurema, którego mi zwiał, a muszę złapać Pokemona i tam jakieś poszczególne Pokemony złapane. No, będzie fajne, fajne są odcineczki ogólnie. O, 40 tysięcy, no jak miło, no po prostu fajnie, fajnie. I teraz niestety nic, ale no dobra.
Jak już musimy to otwierać, to niech otworzymy. Ale jak otworzyć, to w jakimś stylu, a nie w takim totalnym, że tak powiem, nic, a nie. O, to jest chyba droga snajpa. No, 10 tysięcy. Zwraca nam się. Jeszcze zrobiliśmy 22 T. Siana, no tak się to zwraca. Ej, to chyba jest droga akurat. Nie, no, trochę droższa niż 10 tysięcy 22. Ona jest akurat 9 tysięcy. No 7 jeszcze gorzej, najgorzej, no nie. No dobra. I teraz kto tu? Ej, to jest dobre chyba. 33. Jesteśmy zarobieni. Ez. Dobra, teraz jakieś zawsze musiało być totalne gówno, jak trafimy coś dobrego. Przepraszam za słowo. Dobra. Żeby wydać wszystko dzisiaj. To jest ostatnia AWP. Albo teraz ostatnia, żeby wymienić idealnie 100 tysięcy, 3 tam, coś tam. I trafiliśmy kosę Boże. Zwrócił nam się po prostu. Mhm. Sprawdzimy to, czy to jest opłacalne, to takie średnie. No jest 1% albo 3, to wtedy jest jakaś szansa, nie? Że... Dobra, to się opłaca. To się opłaca. To może w następnym odcinku zaczniemy tym. Mhm. Muszę wiedzieć, że to jest to. Później to. To jest ten. Jakieś jabłki. Dobra. Dobra, to będzie dobrze. Tymczasem ja chciałem, żeby otworzyć teraz to. Dobra, otwieramy i czy trafimy kosę. Tego to ja nie wiem, ale to chyba jest... No właśnie, to takie drogie. Teraz musiało być coś lepszego. O, jak blisko było. Niestety. To teraz trafimy. Ostatnia AWP. I teraz wszystko wydaliśmy. Totalnie wszystko. Albo wiecie co? Dla tych, co dotrwali do tego momentu, zrobię to. Sprzedaję kosę. Cyk. Cyk. No, nie jesteśmy spoko. No dobra, to jakieś tam, gdzie mam gwarantowaną kosę. Jakiegoś na przykład słabą. To się chyba opłacało, tak, tylko ja nie mam pieniążków. Cyk. Takie trochę słabe. Coś to mój telefon tak słychać głośno. <laughs> Oj, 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 oj. Nie chcę kończyć odcinka na razie. Dobra. Otwieram takie trzy skrzyny, trzy, cztery skrzynki. Cztery, dobra. W pierwszej nie mamy nic. W drugiej co trafimy?
To może być coś warte. 36! Zwróciło nam się. Sztos. Sztos, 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 tak! Ponownie. Nice. Ej, nie zwróciło nam się. Ej, to było nawet chyba drugie. Poczekaj, tak, to było drugie i to jak? Dobra, teraz mam nic oczywiście. Standardzik. Co teraz? Nic. Chyba już otworzyliśmy 3. Dlatego jeszcze miało być 4, ale otworzę wam jeszcze dwie. Dobra, przedostatnia. Nic. Ostatnia. Czekaj. Bum, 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 bum. Desiccation. Nic. Dobra, jeszcze jedna kij z tym. Jak pójść na całość, to całość. Dobra. Wiadomo, że nic. To będzie na tyle w tym odcinku. Bardzo króciutki. W sumie nie taki króciutki. 8 minut. Znowu. Dobra. Postaram się go jak najszybciej wrzucić. Może uda mi się do takiej 20 20 wrzucić. Spróbujemy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy.